Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Mam nadzieję, że nikt się nie poczuje dotknięty, ale dzisiaj mamy slang. Już kilka osób mnie poprosiło w komentarzu, żeby zrobić jakąś lekcję ze slangów, więc czemu nie? Myślę, że takie rzeczy też trzeba znać. Tak więc dzisiaj przedstawimy, pokażemy sobie, jak w sposób taki, powiem, powiedzmy lekko wulgarny przedstawić nasze potrzeby fizjologiczne. Dzisiaj te płynne potrzeby, natomiast te drugie zwane numerem dwa, o tym zrobię inną lekcję i link Wam wrzucę pod koniec tej lekcji. Więc oto zdanie na dziś. Wyobraź sobie, że ktoś zeszczał się na mój dywan. Jak to przetłumaczyć? My w Krakowie to jeszcze powiemy, że ktoś zejszczał się, do, dołożymy tu i. Ok, proszę sobie zapauzować. Myślę, że te zwroty są Wam dość znane z filmów, także spróbujcie coś wykombinować. Pauzujemy, bierzemy kartkę i długopis i próbujemy to przetłumaczyć. Za jakieś dziesięć piętnaście sekund filmik ruszy i podamy sobie prawidłowe wersje, przynajmniej proponowane wersje wraz z analizą. I witam ponownie po krótkiej przerwie. Oczywiście jak idziemy gdzieś za potrzebą, to w języku codziennym na ogół w ogóle nie precyzujemy, czy idziemy, że tak powiem, za numerem jeden czy za numerem dwa, tylko mówimy na przykład, że idę do toalety. Oni robią dokładnie to samo. Myślę, że powinienem właśnie zrobić wam lekcję o tym, jak to powiedzieć w sposób taki opisowy, że idę do toalety, do łazienki, jak to powiedzieć w sposób dosłowny, ale taki cenzu- cenzuralny, jak my mówimy, idę się na przykład wysikać, jak powiedzieć to w języku kolokwialnym, a jak właśnie powiedzieć to w języku takim slang, w slangu, czyli w języku wulgarnym. Czyli tak, jeżeli mówimy o sikaniu, to będziemy używać czasownika wee albo pee, do koloru, do wyboru. Z tym, że wee jest brytyjski, Amerykanie czegoś takiego w ogóle nie używają, u nich jest tylko pee. No ale to akurat nas w dzisiejszej lekcji w ogóle nie interesuje, bo to nie jest slang. Tu mamy slang. Czyli mamy dosłownie czasownik szczać, piss. Uwaga na wymowę, nie i, bo tutaj jest i, ale krótkie, czyli tak naprawdę y, piss. Jak przeczytacie długie i, i, i przeczytacie peace, to wyjdzie wam pokój, tak? Tak jak jest wojna i pokój. I teraz tu mamy czasownik dosłowny szczać, natomiast Anglicy bardzo lubią też to mówić rzeczownikiem a piss, jakby co szczanie. I to szczanie możecie take, czyli wziąć, wziąć szczanie, albo have a piss, czyli mieć szczanie. Oczywiście have jest bardziej brytyjskie, a take amerykańskie. To jest tak jak z prysznicem. Brytyjczyk raczej powie have a shower, a Amerykanin powie take a shower.
I zamiast szczać możecie użyć też słowa leak. Leak to jest przeciek, wyciek i tak dalej. To słowo jest dalej yy, ze slangu, tylko ciut ładniejsze. Myślę, że to mniej więcej będzie coś takiego, jak mężczyźni czasami mówią: idę się odlać, tak? Tutaj idę się wyszczać, a tutaj odlać. A leak. I tak samo po amerykańsku take a leak, a po brytyjsku have a leak. I tutaj, i te wszystkie zwroty, które tu wypisałem, można użyć. Ja wam dałem tutaj trzy proponowane wersje. I teraz tak, my powiemy wyobraź sobie, mamy twierdzenie, Anglik to powie pytaniem, czy możesz sobie wyobrazić? Can you imagine that? Czy możesz sobie wyobrazić, że w języku angielskim, że najczęściej jest nieobowiązkowe, o tym robiłem lekcję, kiedy wolno kasować, kiedy nie. Link macie u góry i w opisie. Robiłem też lekcję o that, o przeróżnych znaczeniach. To słowo ma przeróżne znaczenia. Jak znajdę tę lekcję, to podlinkuję wam z tyłu i w opisie. Czyli jeszcze raz, can you imagine that someone pissed on my carpet? Że ktoś zeszczał się na mój dywan. Tutaj ed przeczytam ty, ubezdźwięcznie pissed, bo czasami ubezdźwięczniam, czasami nie, a czasami czytam id. Innymi słowy, robiłem lekcję o tym, jak czytać końcówkę ed. Link macie u góry i w opisie. I tutaj ktoś się zeszczał na mój dywan. Gdybym chciał to podkreślić, że jest duża plama i tak dalej, niemal cały dywan, to wtedy powiem zamiast on all over. All over. Czyli to samo zdanie. Can you imagine that someone pissed all over my carpet? Tak? Czyli tu jest mocne podkreślenie. I teraz y, z tymi zwrotami, czyli z rzeczownikiem a piss, albo ewentualnie a leak, tutaj wam dałem a piss, no i do koloru albo take, albo have, czas przeszły, czyli took, czyli tu jest ta wersja amerykańska, gdyby była wersja brytyjska, to byłby czas przeszły od have, od have, czyli byłoby had. Innymi słowy, nasze zdanie brzmi: Can you imagine that someone took a piss on my carpet? Dzięki!